Witajcie w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku pokażę wam niecodzienny napój na naszym kanale. Czyli sprawdzimy smak tej oto fanty. Mogliśmy by kupić dwie, tą żółtą i tą, jak widzicie, winogronową. Więc dzisiaj będzie fanta o smaku winogronowym. Zaczynamy test. Pierwszy test to kolor. Jak widzicie, widzowie, jest taki jak mają winogrona. Taki jak ma sok winogronowy prawdziwy. Wiem, ktoś z was będzie mi pisać w komentarzach później, że to jest barwnik. Zgadzam się z tym, ale kolor podobny do winogron. Zapach fanty zwykłej ze sklepu. Smak słodkie to jest trochę, ale mi ten smak przypada do gustu. Ale wielu osobom nie. Nie wiem, czy jest bez cukru. Ale pewnie jest na naszym rynku. Poprawcie mnie w komentarzach. Tutaj jest 850 ml. W komentarzu będzie konkurs. W komentarzu ktoś z was będzie mi musiał pomóc przeliczyć, ile to uncji napoju. Dla przypomnienia nowym widzom, uncja to jest odpowiednik mililitrów w Stanach Zjednoczonych. Tak samo jest mile, galony, funty.
Daj tą walizkę!
Pisze się FLOZ. Tu jeszcze chcę, jeżeli słyszycie ten głos, to moja mama, bo mój brat jedzie na wyjazd do Włoch i musi się szykować.
Daj mam tą walizkę, daj.
Więc teraz zobaczymy. Tłuszcz 0, kwasy nasycone 0,2, cukier 22,
Tak, super. Będzie za mało, ale nie? Ale
22 gramy. Przeliczcie mi na uncję, moi drodzy widzowie, ponieważ chcę wiedzieć, ile bym w Ameryce zapłacił za podatek od cukru.
I przynieś 6-7 par majtek.
Więc przyjdźcie na uncję, ja to będę oglądać wasze komentarze i temu, kto wygra, to będzie kolejny odcinek.
I czarne skarpetki.
Jak najwięcej takich komentarzy, to zrobię kolejny odcinek. Drodzy widzowie, pamiętajcie, dawajcie mi dużo subskrypcji oraz lajków i jeszcze komentarzy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.